Chciałoby się powiedzieć, zamknąć wszechświat w jednej dłoni. Nie wszechświat, ale tylko system solarny. Zapraszam Was na opowieść o tanich zakupach srebra, którą ostatnio poczyniłem, a które obiecałem w poprzednim odcinku. Jeżeli jesteście ciekawi, co to za seria, ile za nią zapłaciłem i co siedzi w pudełku, zapraszam na odcinek. No dobrze, zacznijmy od tych monetek niekompletnej serii System Solar. Monetki przez przypadek trafiłem gdzieś na którymś z naszych portali aukcyjnych, ogłoszeniowych. Cena była na tyle atrakcyjna w porównaniu do podobnych monet o podobnej wadze i estetyce. Referencja do 10 złotówek. 14,14 grama, 925 próba, przy czym to są medale. W bardzo atrakcyjnych pieniądzach na tamten moment, bo wychodziło mi 40 parę złotych za monetkę. Kwota wyjściowa za 5 sztuk, przy czym po delikatnych negocjacjach ze sprzedającym, pozdrawiam bardzo serdecznie pana, postanowił mi dorzucić jeszcze dodatkową ziemię. Tak więc summa summarum za 6 monet razy 40 parę złotych, nie 250 złotych jakoś tak, nie pamiętam. Nieistotne. W każdym razie liczy się tu, w tym przypadku liczyła się waga kruszcu w przeliczeniu na jedną uncję srebra. Traktowałem to jako numizmatyczny złom, natomiast okazało się, że bardzo, ale to bardzo spodobała się dzieciakom, jeżeli chodzi o naukę o wszechświecie. Tak więc dwa w jednym. Nauka o monetach, numizmatyce i przy okazji systemie solarnym. Świetnie, do pudełka zaraz zajrzymy. W międzyczasie tak zwanym, coś co powinno być niektórym bardzo dobrze znane, jaszczurka zielona NBP 20 złotówki. Też w atrakcyjnej cenie, bo płaciłem za monetkę 100 zł. W pakiecie dwóch 200 zł. Waga 28,28, próba 925. Znane monety, bardzo fajna seria. Natomiast klątwa Sokoła ciągle trwa, tak więc ludzie, którzy kupili tego w bardzo dużej ilości, dzisiaj wyprzedają w cenach od 100, 120, 130 zł. Kto pamięta te czasy, to wie, jaki był szał na tą serię.
Co się działo. Nieistotne. Dzisiaj to jest fajna moneta w dość rozsądnych pieniądzach. Niektóre z nich można trafić, tym bardziej, że bulion nam podskoczył do kwoty 140 zł. No dobra. Wracamy do głównego tematu. Systemy solarne. Otwieramy pudełeczko. Pudełeczko jak pudełeczko. Gadżet oczywiście związany z rocznicą. Nie pamiętam. Zaraz sobie przeczytamy, co to była za rocznica. W tym roku przypada 400. rocznica użycia przez Galileusza lunety do oglądania nieba. Tak więc jakiś chwyt marketingowy związany z astronomią. I w 2009 roku Skarbiec Mennicy Polskiej, firma chyba już nie istnieje albo działa pod jakąś inną nazwą, wypuściła kolekcjonerski zestaw numizmatów, tak to ludzie nazywają, natomiast są to medale, z racji tego, że odnoszą się do jakiegoś wydarzenia historycznego lub momentu w historii, w którym to te medale zostały wybite i do nich nawiązują. Mamy 9 medali, cały komplet, plus certyfikaty, nie wiem, mi niepotrzebne, natomiast są. Wygląda właśnie w ten sposób. Mamy Słońce, mamy 3, poczekajcie, bo się zmieniło, 8 planet, dokładnie. No, co jakiś czas astronomowie nie mogą dojść do porozumienia, czy tych planet jest 9, czy 8. W tej chwili mamy 8. Miała być była dziewiąta, kiedyś chcieli dołączyć 10, no ale okej, dobra. Jest to podstawowy set numizmatów danych przez skarbnicę, jak ona się rzecz nazywała? Skarbiec Mennicy Polskiej. Te sety były bardziej rozbudowane. Drewniane pudełko, jakieś dwie dodatkowe monetki dotyczące Układu Słonecznego, chyba był Księżyc i coś jeszcze, być może Pluton. Nie pamiętam. W każdym razie set kupiony też w dość atrakcyjnych pieniądzach, bo 480 zł z kosztami przesyłki, licząc wagę kruszcu i tak dalej, jest w normie. Nie jest to super premium, może delikatne premium w stosunku do monet bulionowych, natomiast zabawa dla dzieciaków świetna. Po pierwsze, mogą się pobawić monetami. Wyciągnijmy sobie którąś. Bardzo ładna grafika. Tampodruk, tak to się chyba nazywało. Tu mamy akurat Merkurego. I będę wam pokazywał wszystkich, no, któryś ładniejszy. Mars mi się bardzo podobał.
Natomiast jest to fajny gadżet dla dzieciaków, dla rozpoznania, czym jest kruszec, czym jest wartość, ile taka monetka jest wyceniana, dlaczego ona ma wartość. Świetna sprawa, tym bardziej gadżet do nauki. Z młodszym dzieckiem wysypujemy te monetki i układamy sobie w kolejności, tak jak są planety najbliżej Słońca do najdalszej. Tak to wygląda. Tak więc moje postanowienie staroroczne, nie kupuj więcej srebra w tym roku, złamane po raz kolejny. Tym bardziej, że oprócz tej paczki, której już miałem nie kupować, trafiła się okazja na tak zwane srebro obiegowe. Idą do mnie jeszcze dziesiątki. Nic nadzwyczajnego, no ale po prostu cena czyni cuda. Więc być może jeszcze w tym roku jeszcze jeden odcinek dla Was o ostatnich moich zakupach. Gdybyśmy się nie usłyszeli, wszystkiego dobrego na święta. Trzymajcie się, ostrożności w zakupach. Czasami warto poczekać, nie spieszyć się i być pewnym tego, co robimy. Cześć, trzymajcie się, hej.